Jezus, kochany, no ale ma pani warunki. Proszę pani, mnie wcale się nie dziwię, że pani jest panią seksuolog.
War- Mm, Warunki może i są, no ale wie pan, jak to bywa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, ja jestem Janusz, Janusz Modulator, tak, ja jestem prostym chłopakiem z Polski, proszę panią.
Mhm.
Ja dzisiaj przyleciałem na wyspę, no i co tu będziemy dużo gadać, proszę panią? No ja chciałbym po prostu, no wie pani, ja z tą Haliną to to życie seksualne miałem dosyć troszkę ubogie. I ja tam nawet pewne rzeczy tam podglądałem, co i jak w tym internecie, ale w momencie, kiedy kobieta zaczyna się tam przy ścianie, a kończy się przy drugiej, to nie za wiele pozycji seksualnych można zrobić, tak?
Aha.
No nie oszukujmy się.
No ta, no to prawda.
No ja chciałem się dowiedzieć, proszę panią, pewnych paru tam rzeczy, zagwozdek, ciekawostek, trików, bo jak już zdarzy się do coś, coś tam, jak już w tym mieście tu coś dojdzie do czegoś, to chciałbym jednak po prostu z podniesioną głową opuścić łoże i dziewczyna, żeby mi powiedziała i, i, i kiedy jej jeszcze włożę. O.
To ja panu proponuję, żeby pan jej zrobił alaskańskiego smoka.
Ja, co takiego?
Alaskańskiego smoka.
Ja pierdolę, ja się aż muszę w kółko to rozchodzić, bo ja to nie, nie słyszałem takich rzeczy w ogóle. No słucham, słucham.
Nie? A o oczach ważki pan słyszał?
Nie, nie, nie. O oczach ważki ja tylko słyszałem o sąsiadzie będzie, ale to chyba nie to.
Ojoj, no sąsiad Menda to też, to no ta, ta, też się zdarza.
O, strasznie ciężkie.
A, no to proszę pana, to jeżeli chodzi o, o alaskańskiego...
Ja, a może, ja, ja, proszę pani, ja może zasiądę, bo pani takie mi tu słowa mówi, że ja nie wytrzymam na stojąco.
Pewnie, pewnie, pewnie. Siądź se pan. Normalnie.
Jak mi pani tak zacznie gadać, to na siedząco łatwiej ukryć pewne rzeczy.
Dobra. Dobra, a ma coś Halinka od pana jak, jakąś rzecz ulubioną, nie wiem, um, something?
<laughs> Klapki, takie jak mam teraz na sobie. Zostawiłem jej jedną parę.
Okej, okej, okej. Dobra, klapki, ale mm, chodzi mi to w pożyciu erotycznym. Co ona lubi?
Eee, co ma mojego, mojego, co ma mojego, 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 co ma... Eee, zużyte slipki razy zostawiłem po stosunku.
Dobra, ale jak uprawiacie seks, co lubi robić?
Ja pierdyle. To już nasz seks przez ostatnie dziesięć lat tak wyglądał, że ona to lubiła robić mielone podczas seksu. Nawet niech pani nie pyta się jak.
Dobra, czyli ona po prostu nie czuje od pana fiuta.
Jakie pani słowa takie brzydkie, aż się wstydzę, ja jestem prosty człowiek i...
Nie, no, no, no ja jestem e, seksuologiem, no to panie, prosto z mostu, nie?
Aha, aha, aha. Aha, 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 ja też nie jestem przygotowany na aż takie słowa, ale dobrze, dobrze, dobrze.
Mhm. To pan musisz być przygotowany, bo jesteś panu seksuologa. U dziwki też takie panu słyszysz słowa.
Aha, aha, aha.
A, a może by pan spróbował na przykład, nie wiem, z korkiem analnym u partnerki?
A to widziałem dzisiaj w seksopie, to to wyglądało jak, jak ten kieliszek, co się szampana robi, tylko że zabudowane od góry.
No właśnie. Tak, tak, tak. I to się do dupy wsadza, nie?
Gdzie?
No do dupy, no do anusa, panie kochany.
Ja pierd... I to się ma jej podobać? A w jakim celu to się robi?
Tak?
Później szybciej z toalety wychodzi po porannej dwójce?
Nie, no, no, no po prostu, wie pan, no jest seks analny, jest seks oralny, jest seks tak zwany, no klasyczny, tak? Czyli, że pan pchasz do dziury.
Aha, aha.
No wiadomo, jak analny, no to wkładasz pan do dupy, nie? A jak oralny, to pan liżesz.
A proszę panią, no i ja już wiem, dlaczego tak nam te pozycje seksualne słabo szło. Bo ja jednak byłem zacofany w tej wiedzy. Byłem zacofany.
A no widzi pan.
Byłem mocno zacofany, proszę panią. Mocno, mocno. Dobrze, to te, a może mnie pani tak w skrócie i tak trochę mało mówić o fiucie, takie trzy główne porady, jak spowodować, żeby kobiecie było dobrze.
No. Wymasować jej dobrze łechtaczkę.
Aha, aha. Dobrze, dobrze.
Trafiać penisem w punkt G.
I
I być może założyć jakieś, nie wiem, um, podać jej jakiś afrodyzjak może, albo...
wino może być, a maryna za pięć złotych?
Nie no, gdzie tam wino, proszę pana?
Nie? Nie, nie.
Bardziej mi chodziło tutaj o jakieś małże.
Małże. A jak się trafi z, pełą, z perłą i się zachrztusi, kurwa się udławi?
Mm? A ile już jest pan z nią w związku?
Znaczy się, ja nie chcę tego z nią robić, proszę panią, ja się od niej uwolniłem. Ja teraz chcę tu, tu nowe, proszę panią, ja jestem jak pies z końca, ja to teraz...
Aha! Aha. Aha. Ja myślałam, że, że pan z nią i dlatego, że jak pan z nią, to, to no bo wie pan, bo czasem tak bywa, że no jak już się jest trochę długo w związku, to że ma się ochotę jeden drugiego, jeden z drugim pozabijać, więc no jak tego słyszałam o tej perle, to mówię, no to może pan by miał i z górki, nie?
Nie, ja to teraz... Smycz mi zdjęli.
Przy okazji.
Nie, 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 nie. A proszę panią, a pani mówi o małże, a jak jest wegetarianka, to co jej mam dać, kurwa, nie wiem.
Tak, tak. No ma, małże są akurat dla wegetarianin. No dla wegetarianina.
Jak, jak ja kiedyś na rybach złapałem, to tam był kurwa taki mięsień, że proszę panią szok. Zresztą, jak pani mówi o tych łechtaczkach, to małże jak się otwiera, to podobnie wygląda chyba. Czy nie?
Ej, no wie pan co? Wie pan co, ja panu powiem tak. Nie pierdolmy o dupie Maryny. Chcesz pan zaruchać młodą, starą, czy o co chodzi?
Nie, no nie, ja już na wiek nie chcę patrzeć. I żeby po prostu i, i była atrakcyjna, tak? Bo są i jak kobiety sześćdziesięcioletnie takie, że o Jezu! A są takie, co mają osiemnaście i się patrzeć na nią nie da.
A to jest prawda, to jest prawda, proszę pana.
No, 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 to ja po prostu idę w atrakcyjność, wiek mnie nie interesuje, proszę pani. Tak jak już mam z alkoholem.
Mhm.
Ktoś mi polewa, ja się nie pytam ile procent. Mówię, tak jest, nie odmawiam.
Okej, okej, dobra. To ja powiem panu tak, co nie?
Mhm, mhm.
No, wie pan, wiek swoje już robi. Pan na młodzieniaszka też już nie wyglądasz. Ile pan ma lat?
Ja, no sporo już, proszę panią, sporo tam już.
No właśnie.
Ponad pięćdziesiąt będzie.
Wydaje, no, wydaje mi się, że nie znajdzie pan tutaj kobiety, którą pan zaruchasz. Jedynie być może dziwka.
Te, teraz to mnie trochę się smutno zrobiło.
No wie pan co, nie ma tutaj takich kobitek, które by były starsze, takie mamasity, wszystko tak raczej młodzi tutaj e, są.
Proszę panią, ale z pani ze mną rozmawia dwie minuty i nie zobaczyła jeszcze pani pięknej, pięknego mojego wnętrza, proszę panią. Może i nie jestem z zewnątrz atrakcyjny, ale w środku, w środku, proszę panią, to ja mam takie piękne rzeczy, że jakbym pojechał na top model, tylko dla tych pięknych we wnętrzu, to bym zajął pierwsze miejsce.
E, dobrze. Okej, okej, okej.
Zresztą, dobra. Proszę panią, musimy przejść do konkretów.
Mhm, słucham.
Ładny może nie jestem, ale niech pani na to patrzy. No zaganiacz taki, że każde stado owiec do zagrody zagoni.
No proszę pana, no widziałam lepsze.
Ale proszę panią, ja jestem nie Afroamerykaninem. Ja wiem, że tamci to mają jak mały cygan nogę. Ja normalnie tak, o.
No, no i widać, że pan z Polski, tak jak pan mówisz, przyjechał, bo trochę serka wiejskiego tam się nazbierało.
Proszę panią, trzeba sobie jakoś radzić, tak? Były ciężkie czasy, ser pleśniowy w Polsce drogi, to wiś. Dobra, już założę, bo normalnie.
Dobra. No, no, no wie pan. No takie życie, nie?
Proszę panią, co pani mi tu gada? Ale pani po prostu jest wstyd się przyznać, ale pierwszy raz widziała pani chłopa z Polski, który ma takie jaja <laughs> i do tego ma maskę Mikołaja. <laughs>
Wie pan co, nie wiem, być może już wcześniej widziałam i osoby z tamtejszego kraju, o którym pan mówi, ale powiem szczerze, że
Ale proszę pani, ja, ale ja też, jak proszę panią, też kiedyś ja coś tam widziałem, że też liczy się technika, że tu też y, intensywność, porusza, intensywność poruszania tyłkiem ma znaczenie, że jak się wchodzi od lewej, nie od prawej, to też troszkę to inaczej. I bo ten, bo ja mogła, ja, bo na przykład ta gra wstępna mi trochę nie wychodzi, bo na przykład u mnie to gra wstępna zaczynała się wtedy, kiedy ściągałem skarpetki.
no widzi pan, no.
I to, i to, to nie wiem, czy to, to, to dobrze, czy jak powinna wyglądać ta gra wstępna.
Nie, gra wstępna powinna całkowicie inaczej, proszę pana, wyglądać.
Aha, aha.
Mianowicie, mm, proszę pana, najpierw pocałunki, mizianko, dotykanko, wie pan, o co chodzi?
Aha, aha, aha. No słucham, słucham, z zaciekawieniem.
No i dopiero, i, i dopiero później, e, dopiero później przechodzisz pan powolutku do rzeczy, no.
Proszę panią, a mogłaby pani...
Musi pan najpierw podniesić kobietę, a nie, nie najpierw sobie ten.
A ma pani jakiś filmik instruktażowy? Albo by pa, albo pani na tym posągu by pokazała, albo na tamtym tym Indianinie?
Nie, proszę pana, nie mam. Niestety nie mam jak panu zaprezentować. Jestem seksuologiem, a nie kurwą, no.
Jestem tu. Jak coś, to też mogę służyć jako ten, ten. To, to dobrze, to było głupie, przepraszam bardzo, przepraszam. Proszę, no zwykły chłop jestem prosty. No, przepraszam, naprawdę. No, jak mogę panią przepraszam? No naprawdę, przepraszam.
Nie no, nie mam problemu, ja rozumiem, no czasami się ktoś komuś myli, co nie?
A, a! Jeszcze jedną rzecz chciałem się zapytać pani, pani, bo ja byłem w sklepie I kupiłem takie te gumki, te prezerwatywy. Może pani zobaczyć, czy to jest dobre jakościowo, bo, bo ja słyszałem, że też i, i ten...
Aha.
Jakość prezerwatywy też jest ważna, że jakieś są różne takie, jakieś kurwa, nie wiem, prążkowane, jakieś takie ciulwi jakie i to też podobno.
No, wie pan, no są różne, tak, to jest prawda, są różne, no.
I na przykład te z prążkowaniem to one coś, nie wiem, wnoszą coś czy, czy co?
E, wie pan co, no te z prążkowaniem dają niby lepszy efekt dla kobiety, dla pana to niekoniecznie.
Aha, aha.
Ale powiem panu szczerze, sam, sama nie stosowałam prezerwatyw i jestem dziewicą, więc nie wypowiem się panu na temat tego, czy prążkowana prezerwatywa jest dobra, czy nie.
A to warto. O Jezu, kim pan jest, że... Chwila, ja kurde powącham, nie, zaciągnę się smrodu spod pachy, niech mnie otrzeźwi. Kim pani jest, dziewicą? Czy ja dobrze słyszałem?
Dziewicą, tak.
Niech mnie kule spiją, niech mnie sąsiady wódki lają, bo nie, nie wierzę.
Tak, jestem dziewicą, proszę pana.
Pani z takim doświadczeniem, z taką znajomością tych spraw jest dziewicą?
Tak.
To tak jakby Piotr bez szkoły wykładał na studiach i to kurwa nie płytki. No to jest możliwe?
A, a co niby innego?
No jakby na przykład był profesorem, a był po podstawówce, to niemożliwe. To tak jak pani jest seksuologiem, a pani nie ten teges. No też dziwne.
No nie, proszę pana, to nie jest dziwne, po prostu my się uczymy wszystkiego, że tak powiem, poprzez filmy pornograficzne, poprzez studia.
Co pani gada? No teoria, a praktyka to jak ja w Polsce kładłem płytki, proszę panią, to jak ja bym patrzył tylko z, z teorii, a nie z praktyki, to pani, ja bym pani tak fugi kurwa zrobił, żeby pani dwa lata myła te fugi na płytkach.
No to... No to nie jest, no.
To trzeba mieć doświadczenie, proszę panią. Trzeba, trzeba umieć przyciąć tą płyteczkę idealnie, żeby trafić w dziureczkę. O, o, coś zaczynam dobrze gadać po tym seksuologu.
No, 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 widzi pan, widzi pan, od razu lepiej, od razu lepiej, proszę pana.
O, o, o. No, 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 to już zaczynam dobrze gadać.
Definitywnie, proszę pana.
No, to, to też coś, coś pani dziwne, dziwnie, ale to jak pani się z książków to nauczyła i z filmików, to ja to sobie wezmę telefonik, niech mnie pani dyktuje, ja to sobie do, do, do zapiszę.
Dwa, pięć.
Ale nie numer do pani, te, te strony i te, te książki, ta.
A te strony, a panie kochany.
Ja, ta, strony.
Tak chcesz pan, to tutaj masz pan. I możesz sobie to pan pożyczyć.
A. A, dobra, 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 dobra.
Tylko musisz pan do całe wziąć ten, o, no, najlepiej poczytać. I do zwrotu. I pooglądać. I do zwrotu.
Dobra, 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 okej, to ja się tu wezmę, ta. O, fajne, fajne, o. Nagi samiec na plaży nudystów. O, jaka fajna, dobra, bierę. Co tu jest? Aha.
Zakochany w dziewczynie przed stosunkiem płynie. Co kurwa? Dobra, ty zbieraj. Okej, dobra, dobra, dobra. O, jestem już z powrotem. Wziąłem sobie parę tych, tych fajnych literatur.
No, no i spoko, i super. I super.
Piotr mówi, co mam robić, tata?
I mega fajnie, i cieszy mnie to.
Jak się nudzisz, podpierdziel sąsiada.
No można sobie pan pooglądać i będzie pan widział nowe jakieś inspiracje, będzie miał pan do tego wszystkiego.
J U R S O N. Trzy złote. Siema Janusz nos głowa małpy, będzie zapis live?
Pro... Yy, będzie, będzie. Proszę, proszę, proszę panią, i to ja tak na wstępie to może tyle. To ja sobie te książki przeanalizuję, przeczytam sobie i proszę panią, jak już, jak już będę miał tą wiedzę, już ją tak zaczerpnę, zaciągnę, tak, to, to, to ja za jakieś parę dni tam się do pani zgłoszę i pani zweryfikuje po prostu, czy coś żem się wy, wyuczył z tych książków.
Mhm. Mhm. Spoczko, spoczko, nie ma problemu.
No, kurde, no szok. Ale fajna z pani jest kobieta, naprawdę. Z ucałowaniem, z ucałowaniem rączki takiej kobiety.
Nie ma pro... Proszę pana. Proszę pana, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. E, no wie pan, no muszę się starać, tak? Dla moich najkochańszych i najlepszych pacjentów.
A ile, a ile pani ma lat, bo pani się...
Ja dwadzieścia sześć.
A no właśnie, bo mówię, takie kształty zakonserwowano tako, że Jezus! Jest pani jak konserwa tyrolska, no przepyszna normalnie, no tak apetycznie pani wygląda.
Mhm. Tak.
Ja zawsze do pracy w Polsce u prywaciorza, konserwa dwie bułeczki, o Jezus, kurde no.
O Jezus. <laughs>
Proszę panią, no cudo, cudo, no muszę pani powiedzieć, że... A ćwiczy pani jakieś te przysiady i na dobre zady, czy...
E, wie pan co, żadnych przysiadów nie, ale troszkę tam ćwiczyłam bieganie, jakieś tam wojskowe. Ja muszę na sekundę przeprosić, bo dostałam od psia psi es em esy, a ona ten...
Dobrze, dobrze. To ja na boczek odejdę, niech sobie pani tu przeczyta.
Nie, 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 sekundę, ja sobie tylko odpiszę i zaraz wrócimy do rozmowy.
A fileciki? <laughs> Pyta się, czy się z tobą umówi. <laughs> Do której streamek? <laughs> Do której? Do dwudziestej trzeciej chyba. trzydzieści może. <laughs> Janusz, jaki menel. <laughs> Biezio. I podoba wam się live'ik? Chyba wam się podoba, nie widzowie? Przyznajcie się.
Okej, już odpisałam jej.
Kurde, proszę panią, a taki, i, ta, taki tygrys, taki na podłodze, to też jakoś wpływa na ten tam klimat pokojowy, coś tam, ten też coś?
Mhm. No wie pan co, no moja przyjaciółka na przykład, no jest z mężczyzną, który się właśnie nazywa Tiger, prawda? No i ja jej powiedziałam mu, że jeżeli on ją skrzywdzi, to tak będzie wyglądał.
Aha, aha.
To chyba działa.
Aha, aha, aha. Proszę panią, a jeszcze mam takie jedno pytanie.
Mhm.
Bo podobno y, jakość rozmowy też bardzo wpływa i, i podobno ja słyszałem, że tonacja bardzo wpływa na te kobiety.
Tak.
I ja, ja tu, ja przez te picie alkoholu, przez, przez całe życie, tak trosz...
No ma pan chujowy głos, no.
Nie, ale ja mam umiejętności modulacji, proszę pani. Nie, niech pani, niech pani posłucha, czy, czy któryś z tych głosów może wpłynąć jakoś na to, że ona będzie chętniejsza.
Aha, okej, okej. No, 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 no.
No to dobrze, to głos numer jeden.
Okej.
Dzień dobry, <laughs> witam, może pani powygina ze mną całą śmiałą.
O, taki jest jeden, jeden. Teraz, teraz drugi.
Okej.
O, zobacz jaka duperka, no ale bym brał jak mlecznika ostatniego w sezonie.
O, to, to jest, to jest numer dwa. I, i teraz będzie, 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 będzie trzy.
O, dzień dobry, ty jesteś niezła kobieta, dziewczyno po prostu, o.
To, to był, to był numer, numer trzy. Teraz b, b, będzie numer cztery. Jezus kochany, ale jesteś piękna! Te, ten to taki na takie małolaty by się nadawał chyba, nie? No, no, no.
Chyba tak.
I, i teraz je, jeszcze, jeszcze kolejny. Dzień dobry, nazywam się Czesio. Angela, może pokażesz Wacka? Znaczy ty nie masz. No to, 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 to jest piąty, piąty głosik. Jeszcze, jeszcze, jeszcze kolejny.
Witajcie serdecznie, drogie kobiety. Może zrobicie mi mielone kotlety.
O, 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 tu je, tu je, to, to, to był szósty. Czy któryś z tych głosów mógłby wpłynąć ewentualnie na ochotę kobiety?
Eee, eee.
Mogę jeszcze taki, wie pani, taki troszkę bardziej męski, ale to już taki jest hardcore, muszę dobrze popić. Podchodzę i mówię do ucha.
Witaj serdecznie, kochana.
O kurwa, nie!
O, a, a, ta, a, a taki?
Panie kochany!
No, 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 co, co, co?
Pa, pan masz więcej talentów niżeli kuźwa uroku w sobie.
No mówią mi, że więcej talentu jak kurwa centymetrów w portkach. To, to podobno tak też to wygląda. A, a, raz, a raz jak byłem z młodym na, na, na meczu, nie?
Ja nie.
Z Piotrem, to się nauczyłem od takiego jednego.
No, no.
<laughs> Siemanko, <laughs> mordeczki, no co tam, ale jesteś fajna niunia. <laughs>
No kurwa szok po prostu, nie nauczyłem się z tymi sebiksami gadać.
Co pan, to ja teraz przed chwilą jak Johnny tutaj zabrzmiał nasz.
Johnny, Johnny, no ja, ja nie wiem jak tam się...
Johnny Napalody, no.
Nie wiem jak tam się te wasze kibole, kibice tu nazywają.
A nie, on jest akurat szefem mechaników.
Aha, aha.
Ta, ta, ta.
U, a jeszcze taki jeden miałem. Mm, moc tobą ogromna niech będzie. Poczekaj, a zobaczysz, jak mój mały miecz świetny znaczy się duży. <laughs> O, to był ten mistrz Joda. <laughs> Może wtedy panna się zgodzi na loda, ty. Ło! Zobacz, ty. I będzie robiła jak ten Włochaty, będzie jak ten Włochaty robiła.
Ale se fajny.
Może tak będzie robiła, tylko żeby ona nie była Włochata, matko boska.
Chryste, panie! Pan to może zostaniesz, nie wiem, dubbingerem jakichś filmów albo coś.
Kim będę?
Dubbingerem jakichś filmów czy coś, że będziesz pan podkładał głos pod film jakiś.
Ja cię... Erotyczne, proszę panią.
Janusz, już więcej nie mogę. Janusz, daj spokój.
Może takie. <laughs> To by było dobre.
O mój Boże.
No ja mam parę talentów, ale tu nie, powie, nie chciałem pokazać w Polsce, bo u nas w Polsce jest coś takiego, że jak pracujesz u prywaciarza i zobaczy w tobie konkurencję, że jesteś lepszy od niego, to cię wypierdzieli na zbyty ryj, bo myśli, że mu firmę przejmiesz.
Ta?
No, no, no.
A, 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 no, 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 no.
Ja na przykład też umiem bardzo tak szybko sobie rymować, proszę panią.
Jak, jak rymować?
Tak bardzo szybko. Dzień dobry dziewczyno, mam dużego siurka, brałbym cię koło tego tutaj biurka. Fajna jesteś i fajna twoja mina. Zajebistego masz tam Indianina. I powiem ci, że jesteś dziewczyna cacuszko, ale troszkę małe by było dla nas to łóżko. Przechodzą aż ciebie od góry do dołu ciarki. Nie potrzebujesz, kobieto, tej marynarki, bo ja jestem Janusz, co dupą dobrze rusza i nie założę tego tutaj kapelusza. No.
A to ja myślałam, że dobrze freestyluję.
Ja, ja też jestem dobry w tym.
Nie, ja to odpadam. Nie no, pan żeś teraz pozamiatał, tak dosłownie.
Od zamiatania to miałem Grażynę, ale teraz to już będę musiał sam.
To no, no to ja nie, nie, nie.
No, no. Kiedyś, a kiedyś miałem romans z taką kobietą Iwoną.
Jo, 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 witaj, witaj, za trzydzieści minut będą mielone, he, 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 he.
Tak, tak mi mówiła.
A to fajnie mówiła. Nie no, no, spada to jest przekozak totalny.
Żeby mi tak kobiety po stosunku mówiły. Boże kochany. Aż muszę to, ro- ja to muszę rozchodzić. Kiedyś jak byłem na W F-ie, to mówili, boli cię noga, rozchodź, kurwa.
Dokładnie.
Tak. Stoi ci w majtkach, rozchodź. To najlepiej działa. Mm.
Może pojedziemy do Johnny'ego na ten, na warsztat. Pokażę.